W dzisiejszym odcinku zajmiemy się naprawą uszkodzonego koła. Tutaj mamy przykład, wszedł wkręt w koło i spróbujemy go wyciągnąć i naprawić koło. Oponę znaczy się, żeby nadawała się do dalszej jazdy. Wygląda to w ten sposób. Zaraz wam pokażę. Tutaj w oponie mamy wkręta. Spróbujemy sobie go zaraz wykręcić. Weźmiemy sobie, użyjemy śrubokręta do wykręcenia i następnie potrzebny będzie nam zestaw naprawczy. Takie dłuto, którym powiększymy otwór, żeby włożyć specy-, specjalne włókno yy, z klejem, które zabezpieczy nam otwór i żeby nie wydostawało się powietrze. Więc bierzemy sobie śrubokręt, wykręcamy tego wkręta, który tutaj utkwił w, w oponie. Już idzie powietrze. Teraz wbijamy sobie to dłuto. Innym słowem powiększamy sobie otwór jednocześnie, żeby nam się przebił przez wszystkie włókna. Dobra, wszedł, powiększyliśmy otwór. Następnie przygotowujemy sobie takie włókno z klejem. Odklejamy sobie jeden kawałek włókna. Następnie mamy taką rączkę z otworem do przełożenia tego włókna. Przyciskamy go do połowy przez otwór. Jest ciężko, bo się klei. Przewlekamy go mniej więcej na pół i w drugiej kolejności wyciągamy nasz przyrząd do powiększenia otworu i będziemy wkładali drugi uchwyt z tym włóknem klejonym.
I wciskamy go ruchem obrotowym, żeby nam wszedł jak najgłębiej. Obkręcamy i wyciągamy. Włókno zostało w oponie, zasklepi się, a my wyciągnęliśmy uchwyt bez włókna. W następnej kolejności obetniemy sobie nadmiar tego włókna, który tutaj wystaje, na równo i opona jest naprawiona. Sprawnie, szybko i tanio. Zestaw naprawczy jest niedrogi, kosztuje około dziesięć euro, więc warto. Jest to w zestawie. W zestawie mamy pięć takich sznurków z klejem, takich włókien. Mamy takie dłuto do powiększenia otworu. Mamy uchwyt z oczkiem, coś podobnego do, do oczka, jak się mieści w igle do szycia. Przez to oczko przewlekamy sobie wtedy ten sznurek. Sznurek wprowadzamy w oponę i opona jest naprawiona. Możemy jeszcze zastosować kolejny, kolejne rozwiązanie. Są to takie spraye z klejem, które wpryskujemy w oponę. Jest taka pianka. Możemy zaraz sobie przetestować, na jakiej zasadzie to działa. Więc musimy sobie odkręcić wentyl. Trochę obniżymy, tak żeby było widać. No i teraz tak, odkręcimy sobie wentyl i mamy dwie pojemności. Jedna jest trzysta mililitrów, druga jest czterysta mililitrów. I zaraz sobie to sprawdzimy, jak to działa. Czyli po prostu na, na, nakręcamy sobie tą końcówkę na wentyl, ten wężyk cały. I teraz musimy odbezpieczyć tą piankę tutaj.
Musimy obracać jednocześnie kołem, żeby ta pianka się yy, przeprowadziła przez całą oponę. Ona syczy i zasklepia wszystkie otwory. Trochę poczekamy, jak to ubędzie. To jest wpompowywane na zasadzie yy, ciśnienia w puszce i ta pianka cały czas wędruje nam w oponę. Strumień jest tutaj idealnie przeprowadzany przez ten wężyk. Jednocześnie trzeba wykonywać obroty, tak żeby ta pianka się rozeszła po całym. Czekajmy sobie. Nazwa firmy to jest Holz tego typu. Zalecana jazda z prędkością po naprawie od trzydziestu do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Opona nie może mieć yy, większej szerokości niż sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. I jedna puszka nadaje się tylko na jedną naprawę jednej opony. Nic więcej tym nie naprawimy. No, ta puszka już robi się pusta. Za chwilę będziemy mogli sobie to opróżnić, wkręcić wężyk. Tak wyglądają naprawy. Szybko w trasie można sobie rozwiązać problem z uszkodzonym kołem. Pod wypadkiem, że posiadamy taki zestaw naprawczy. Coś jeszcze, coś trochę jeszcze zostało. Jeszcze trochę mamy w tej puszce. No i dobra. Zakręcamy sobie zawór na puszce. Przestaje nam lecieć.
I mamy naprawione całe koło. Możemy zakładać i jechać dalej w trasę. Więc w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli odcinek się podobał, to zostawcie subskrypcję, lajka. Zapraszam na Instagram Motowizja T M i tam też są zdjęcia ciekawych modeli samochodów. Cześć. Jeszcze tutaj przybliżenie zrobię. Tak to wygląda po zaklejeniu. Puszki naprawcze. No i cześć.